Dick in the mouth all day. Dick in the mouth all day. Dick in the mouth all day.
I think I'm in love again.
Love again.
Here I am, my love, like when we first hooked up. Feeling like I'm animal, feeling like you're edible, bendable. I've been away, I don't have too much to say. You say say it anyway. I say take your shit off.
Dzień dobry, sierżant Kwiatkowski, komendant stołecznej policji. Prawo jazdy i dowód rejestracyjny, proszę. Proszę włączyć awaryjny i wysiąść z auta.
Proszę, niech pan dmucha, tak jakby pan świeczkę gasił.
Podaję blachy. W I cztery siedem jeden trzy K.
Niech pan tam poczeka przy samochodzie. Co tu wy też mielicie?
Stop narkotykom na całego, kurwa.
Góra ma pomysł.
A taki młody chujek jest teraz w prokuraturze, ambitny, generalny mu się marzy.
O, marzenia to my już mamy za sobą, nie?
A weźmy nawet nie w kurwie.
I co? Święta bez sanek?
Jedni na sankach, inni bez sanek. Ten?
Jakby wszyscy tacy byli, byśmy z głodu pozdychali. Wszystkie przeglądy, zero punktów karnych.
To może na mocz go weźcie.
Daj spokój. <laughs> Szerokiej drogi i wesołych świąt, panie kierowco.
Wzajemnie.